Proszę bardzo. Impuls. Witam wszystkich. Powitam. Toruń. W sumie jestem pierwszy raz w Toruniu. Znaczy przejeżdżałam przez Toruń, ale jestem pierwszy raz wysiadłam. Tutaj mają przyjechać jeszcze pociągi. Zaraz zobaczymy. Godzina trzynasta. Trzynasta ma być trzynaście, trzynasta dwadzieścia. Co tam u was słychać? Toruń dziś chyba.
Ze stacji Bydgoszcz Główna wjedzie na tor piąty przy peronie trzecim.
Nie wiem. Ełka. A to już to jest na pewno Ełka.
Pociąg Regio ze stacji Bydgoszcz Główna wjedzie na tor piąty przy peronie trzecim. Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Słuchajcie, tutaj są perony tak jak w Bydgoszczy. E, I pomyliło mi się, bo w Bydgoszczy nie, nie zmierzam w żadnym kierunku.
Ze stacji godziny P K P przyjazd o godzinie trzynastej dwanaście wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim.
Ełka pojechała.
Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Na opóźnienie pociągu przepraszamy.
E, nie, jeszcze pierniki nie kupione, bo ja dopiero idę. <laughs> Muszę dopiero kupić pierniki. E, pokażę wam, bo tak, pójdę tutaj jeszcze w stronę tego peronu, tam początku czy końca, zależy w którą stronę, bo ja przyjechałam w tamtą stronę i to był koniec peronu, czyli to był koniec peronu, a dla tego pociągu z drugiego toru to był początek, więc tak, e, ja byłam w Bydgoszczy kilka razy i Bydgoszcz mi się tak bardzo e, kojarzy z Toruniem, że jest tak samo, bo tak, pod, e, dworzec jest podobny i po dwóch stronach e, są tory, czyli ta, tutaj pierwszy peron, a tam e, pierwszy, drugi, chyba drugi, albo tylko jeden, a tam wiem, że trzeci był. Nie znam Torunia za bardzo, jestem pierwszy raz, wysiadłam, pierwszy raz byłam, przez Toruń przejeżdżałam. E, no, co tam powiem, na tej trasie nawet pracowałam w pociągu, więc znam, znam tą trasę, zimno się trochę zrobiło. To tyle.
Wieje, wieje trochę, w Warszawie bardzo wiało, tutaj wyszłam za perony, trochę zimno jest. Także zobaczcie, zrobię sobie jeszcze e, zdjęcie Toruń Główny, fajnie tutaj jest. Dzisiaj będzie spacer po mieście i na pewno pierniki. A ja bardzo lubię pierniki. To są jedne z moich ulubionych, no można powiedzieć, słodkości pierniki. E, no, także fajnie. Przemo trzydzieści osiem, cześć, no wieje trochę. I e, zaraz, o, zimny chirurg, w którym kierunku to już mówiłam właśnie. Słuchajcie, e, no to tutaj jeszcze, jak ja przyjechałam, to mi się tak miło zrobiło. Jest taka mm, tablica Toruń wita. Podróżny, fajnie. Wszystkich podróżnych. Także fajnie. E, tutaj widzimy, że chyba przyjechał jakiś pociąg, bo słyszałam, ale nie widzę. No i za chwilkę ma podjechać jeszcze e, pociąg. Pociąg ma podjeż- podjechać. Słabo widać. Słabo widać? Czy normalnie? Przepraszam panią, pani mnie ogląda może? Słabo widać czy nie? Aha, no to nie wiem, no to może coś z zasięgiem. O! Jedzie pociąg. Polregio E N siedemdziesiąt sześć. Rzadki widok takich pociągów. Zimno się zrobiło. I tak wygląda Toruń.
No nie, nie jest.
To internet.
Opóźniony pociąg Intercity Zamoyski
E, internet coś mi y, słabo działa.
Rubieżu
Powinien dobrze, ale nie mam wszystkich kresek, także to już nie ode mnie zależy, od operatora.
Zostawił
Nawet resetowałam teraz telefon, bo mi się zaciął i powinno dobrze chodzić, ale coś nie działa. O, Ewuniu, cześć. Zapraszam też moich oglądających do Ewy. Tutaj e, koleżanka fajnie gotuje i pokazuje e, e, no, też fajne miejsca, pociągi, w ogóle różne takie rzeczy za granicą, we Włoszech.
E, no i dobrze gotuje, także naprawdę warto, jak ktoś nie wie co na obiad, to do Ewy.
Znajdują się na początku wkładu pociągu. Wagony numer jedenaście, dwanaście, piętnaście znajdują się w środku wkładu pociągu.
Ale to jest, Maciej, to jest mój odpoczynek.
Wagony numer szesnaście i siedemnaście znajdują się na końcu wkładu pociągu.
Ja mam weekend akurat y, teraz taki, że mogę sobie po prostu y, w Toruń zwiedzić.
Przy konduktor wyświetlili wydanie kierowców pociągu w wagonie numer jedenaście.
<laughs> To jest mój taki weekend.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Ma być jeszcze... O, teraz właśnie ma przyjechać pociąg, więc czekamy. O, i odjeżdża. Zimno jakoś, kurczę. I zawsze mi się kojarzy ten Toruń z Bydgoszczą. Bydgoszcz główna. Właśnie, że jest podobny układ y, y, torów, y, peronów. No i y, budynek jest podobny też, perony. I tylko, o, tak jak stoję, to tak jak ten budynek, o ten, to tam jest Pesa Bydgoszcz. <laughs> Tak mniej więcej, y, o, taki układ jest. O, witam wszystkich. Zim, w zimny naprawdę dzień, trzeba się rozgrzać. Witam, co tam porabiacie? Jedzie? O kurczę, ja, ja nie mam okularów, słabo widzę, <laughs> nic nie widzę. Ale jedzie już pociąg Zamojski. A pani też się zna? <laughs> Widzę, że się pani też zna tutaj, pani na peronie, a mam nadzieję, że pani mojego live'a też ogląda, czy nie? Też? O, ale spotkanie w Toruniu, nie no. <laughs> Ja, fajnie. A... O, Stachu, dzięki za kwiatuszki. Miło bardzo. Co podobny? Podobny tutaj coś. Gadka pisze, że coś pod... Aha, podobny dworzec. Tak, słuchajcie, o nie. Tylko nie ta lokomotywa. Gryfin. No, ja wyczuję tego Gryfina nawet jak okularów <laughs> nie wzięłam. <laughs> Po prostu. Mi się kojarzy Matejko ostatnio, Moniuszko i... Jaki on jest? Bo już zapomniałam. A Zamojski. A mi się jakoś kojarzy Zamojski. O, i wsiadamy. Proszę bardzo, zapraszam. A przez jakie? Nie otworzę takich drzwi w życiu. Hrubieszów?
Do stacji Hrubieszów Miasto przez stację Włocławek, Łączy.
Ja jeszcze nie jechałam do Hrubieszowa. Proszę pana, daleko do Hrubieszowa jest?
Nie wiem.
A, nie wiem.
Nigdy nie byłem.
A, bo ja też właśnie też to nie byłam. <laughs>
Pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Nie wchodzę, nie, nie wchodzę, nie. Nie, dziękuję, nie wchodzę do Hrubieszowa, nie jadę, <laughs> bo nie wiem, gdzie jest Hrubieszów. Znaczy wiem mniej więcej, ale nie byłam i nie wiem, y, no daleko. O, ja do Zamościa jeszcze muszę pojechać, to będziemy musiały Zamojskim, y, wie pani, pojechać do, y, może do Hrubieszowa nawet. Śledzie po Zamojsku. O, o po Zamojsku nie, ale jadłam po śledzie po koszalińsku.
Kaszubsku.
I po koszalińsku i po kaszubsku. Ja, to są moje ulubione też śledzie po kaszubsku, tak. Mhm. Ja nawet nie wiedziałam, że Hrubieszów, że do Hrubieszowa jedzie pociąg.
Nie jadę.
Znaczy, no właśnie. A przed chwilą nie było tej tablicy, już jest. Znaczy tutaj, a, bo tamta nie, nie działa, dobra.
No.
No to pożegnamy pociąg i ja też się pożegnam. Zamojski, o właśnie Zamojskiego to ja nie widziałam, no. Hmm? I koniec Torunia. Jutro zapraszam też na live'a z Torunia, także trzymajcie się, wszystkiego dobrego. To było wszystko, pa.